Witajcie. Rozumiem, że była długa przerwa, ale spokojnie, od czasu do czasu będą odcinki. No i pewnie jak się spodziewacie, niestety Nory znów nie ma. Ale uważam, że wróci w najbliższym czasie, więc spokojnie. W jej imieniu przesyłam wam pozdrowienia. I ogółem dzisiaj opowiemy o opiece nad ślimakami, tak jak we wcześniejszych odcinkach wspomniałyśmy. No bo są różne. Afrykańskie, wieniczki, wstężyki. Wszystkim można... Chodzi o to, że wszystkimi można się zaopiekować. No bo jak wiadomo, każde zwierzę potrzebuje opieki. Jeśli zapewni im się odpowiednie warunki. Obserwowanie ich może pomóc w zrozumieniu natury. Dlatego, że nie są trudne w hodowli. Radzę wam, że gdybyście chcieli zwierzę, na początek może to być ślimak. By zająć się ślimakiem, trzeba koniecznie załatwić mu miejsce do życia. Na przykład akwarium to może być zwyczajny słoik. Może się nadać. Jeszcze ważne, by dać mu dostęp do wody i jedzenia, rzecz jasna. By było mu dobrze, przydałoby się wziąć więcej niż jednego ślimaka, by ten pierwszy nie był samotny. Gdy już mamy akwarium, wodę i jedzenie, trzeba pamiętać o naturalnym środowisku. Chodzi o rośliny. Wszelkie liście, kwiaty i miejsce do kryjówki. No, może to być nawet kamień zostawiony odpowiednio. I takie małe elementy właśnie mogą naprawdę się przydać. Szyszki, łupiny od orzechów. No i tym podobne. Trzeba sprzątać raz na 2 dni, ale tu wiadomo, zależy. Dobrze by było dawać im różnorodność jedzenia. Wiecie, różne tam rzeczy im dawać do jedzenia. Każdemu w końcu się znudzi. No, czasem zabrać się na spacer, by mogły zażyć świeżego powietrza. No, uważam, że do szczęścia tylko to wystarczy ślimakom. Wybaczcie, że odcinki są teraz dość krótkie, ale postaram się z Norą, by było ich więcej. Niestety odcinek dobiega końca, więc się z wami żegnam. Do zobaczenia. Niebawem kolejny odcinek. Pa, pa!